Nie wiesz.
Znowu.
Hejka i witamy wszystkich.
A ja.
Hejka, przywitajcie się, ekipa. Jest Dziunia, tutaj mamy dzisiaj w załodze jeszcze Niunię. <laughs> Tak jak wczoraj, ruszamy znowu. Drugie
Na działkę. Na działkę.
podejście na działkę. No i powiem wam, że wczoraj było ciężko, ciężko, <laughs> bo żeśmy się tak dojechali, że żeśmy padli jak kawki.
No nie widać. Ja widać mnie.
<laughs> A dzisiaj normalnie, o, jakby, czuję się jakby mnie coś zeżarło i wypluło. <laughs>
Au.
Ale nastroje dobre, także dzisiaj coś się tam pogoni. Temperatury też nie ma już takiej, także damy radę, nie?
Au.
O, dobra, no to Hancia, parę słów do mikrofonu?
Papa.
Nie? O, dzisiaj przyjdzie. Wszyscy są wyciszeni.
Łapka z góry.
<laughs> Jeden dzionek porządny i o.
Łapka z górę. I subskrypcja.
O nie.
I dzwoneczek.
O, tak jest, tak. <laughs> Dobrze. Dobra, kochani, do zobaczyska wieczorem. Coś tam postaram się nagrać, złożyć, zmontować i widzimy się.
Halo, to ja.
Uszanowanko, hejka. Pa.
Lama, mama, da, da, pa.
No.